Liścik. Krzysztofie, przysyłam ci ten dobry upominek. Mam nadzieję, że będziesz zadowolony. Następnym razem.
Weź to wyrzuć.
Obornik.
Weź na podwórko.
Obornik.
Gdzie ty stawiasz tutaj do spo...
Kurwa.
O! To obornik właśnie na podłogę, kurwa.
Jego mać.
O, kurwa, debil.
Już. Bo poleciała.
To proszę wyrzucić do śmietnika.
Zaraz.
Ja sam wyrzucę. Jakieś gówno wysyłają. To otwierać i patrzeć, tak? Wąchać. Kał wysyłają. To on powiedział, żeby otwierał, żeby to nagrać. Ja nie chciałem nagrać, bo to jest... Ludzie są bezczelni, okrutni.
<laughs> Jak minę rozbrajasz.
Weź to wyrzuć.
A, a, a co to jest?
Wyrzuć, nie pokazuj, kurwa, jebane dziady. Przepraszam, że tak powiedziałem. Wyrzuć to!
No to dziękujemy za paczkę, nie?
Szczury wodne. Dziękujemy i możesz wylizać moje jajca, jebany cwaniaku.
Oficjalnie, co znajdowało się w paczce, zapakowane w miseczce gówno, rozrobione. Chłopskie czy dziecięce gówno, na rzadko było rozrobione. Adres Szkolna piętnaście, nadawcy, Kargul, Białystok.
Ogółem precz z tą osobą.
Proszę bardzo. List.
List przeczytaj. Przeczytaj list.
A ja wiem, co to jest. Gówno.
A może miód gryczany taki ciemny jest?
No, z dupy.
Nie wiem, przeczytaj list, to będziesz wiedział, co to jest.
Tak.
No proszę odkręcić słoiczek i postawić na stole, ażeby aromat rozniósł się po całym pokoju. Smacznego. W dziękowaniu za prezent proszę pozdrowić mnie na kamerze i odmówić e, mojej intencji dwa razy Ojcze Nasz. Ci w dupę starej cepie. Chętnie z Bytomia. To wysłał do mnie paczkę z gównem. To wysłał oficer policyjny Jacek N. Nie chciałeś tego powąchać?
A co to? Ja, ja się pytam. O, kurwa.
To, sorry, to jest dla, dla ciebie.
O.
Weź to do tego. O tutaj, o tutaj owalnij to.
Bardzo ładnie. Bardzo ładnie. Ja to zawiozę na policję.
A to od razu trzymaj.
Dziękuję bardzo za to. Bo tu jest gówno. Wiesz co, człowieku, te gówno zjesz sam będziesz wpierdalać, jak, jak znajdę ciebie. Ja to zatrzymam. Ja to zatrzymam. I wpierdolę tobie w gębę. I ta paczka idzie do, do wyjebania.